Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o pracowniczych planach kapitałowych. Chciałbym Was się zapytać, czy Wy w to wchodzicie, znaczy czy wchodzicie, Wy już tam jesteście, bo sposób się zmienił, żeby... Znaczy te wszystkie ponoć zasady są ciągnięte z zachodu, z Anglii i udowodnili, żeby mieli więcej członków, muszą automatycznie nas tam zapisać, my jedynie możemy się wypisać z tego. Nie wiem, czy jesteście świadomi, bo mnie to wszystko zaciekawiło. Gdybym był młody i naiwny, widząc tą całą broszurkę, naprawdę pięknie napisana, wszystko pięknie, no ładnie, 2% z mojej wypłaty, pracodawca jeszcze nam dopłaca 1,5% i państwo nam dopłaca. I o co chodzi? To jest nasz kapitał zabezpieczający nas, gdyby ZUS był już za mały. Za mały, znaczy za niskie wypłaty z ZUS-u, gdyby chcielibyśmy mieć lepszą przyszłość. Ja jeszcze chciałbym nawiązać taki temat, może bardzo bliski, skąd właśnie wziął się ZUS i emerytury. Może macie jakieś swoje teorie na ten temat albo prawdziwą wiedzę. Mi kiedyś się obijała pewna taka historia i wydaje mi się bardzo ona racjonalna, że ZUS powstał wtedy, kiedy bodajże wybuchały większe wojny. I na przykład załóżmy mamy piątkę dzieci, na tą wojnę idzie nasza piątka cała, bo zostaje jedna córka czy trzech synów idzie na wojnę i nie wraca żaden. A jak to kiedyś było, dzieci właśnie, co do tej pory dużo moich znajomych, jak się pytam, dlaczego mają dzieci, żeby ktoś się nimi zaopiekował. To jest właśnie taki dawny stereotyp, kiedy on bardzo dobrze dawniej funkcjonował. Bo wracając do czasów rzymskich, była też taka jeszcze wcześniejsza anegdota, że jak byliśmy starsi, już nieporadni, niefunkcjonalni, to wywoziło nas się do lasu, żeby tam po prostu oddać ducha, albo nawet niestety brutalnie zwierzęta nas tam dopadły. Tak się nasz żywot kończył i nie było też z nami problemu, ale ktoś sobie pomyślał, kurczę, ja teraz wywożę moją mamę, a za ileś tam lat mój syn mnie wywozi, może trzeba byłoby to zmienić. No i likwidujemy coś takiego, później mamy takie coś, że te dzieci nami się opiekują, bo myśmy je też żywiliśmy, też opiekowaliśmy się i powstaje pewna kolej. No ale jak na przykład nasi synowie idą na wojnę i tam zginą, no to co teraz? Albo by trzeba było jakieś duże odszkodowania, albo po prostu zrobić taki system, żeby dzieci płacili na dorosłych, tak jak to teraz mamy, że nawet jak moi synowie zginą, to ja po prostu jestem ubezpieczony, bo dostanę jakąś tam emeryturę i mogę sobie żyć. No i dlatego właśnie to było łatwiej wysyłać tych synów na wojnę, czy tam pierwszą, czy drugą, czy wcześniejsze.
I teraz tak, czy my możemy wierzyć państwu, które w danym okresie sprzedaje obligacje, wybucha wojna, to państwo się traci na przykład 5 lat i jest z powrotem i już nie jest wiarygodne, bo nie spełnia tych obligacji z tamtego okresu, tak? Wszystko traci wartość. Jeśli ktoś nie jest słownym, czyli prosty przykład, pożyczam od kogoś pieniądze, nie wiem, dzieje się jakaś katastrofa albo cokolwiek, wyjeżdżam sobie na 5 lat, albo coś się staje i nagle wymyślam sobie powód, żeby tego już nie oddać, tak? To moim zdaniem te państwo tak to działa i czy możemy ufać takiej organizacji? I wracając właśnie do OFE, tych funduszy emerytalnych bodajże, to jaką my mamy gwarancję, że odzyskamy te pieniądze, że ta pula wróci, jeśli widzimy, że każdy obecny rząd coś chce zjeść z tego tortu, tak, który się zgromadził. Mamy wybór IKE, który 15% tracimy tych swoich dochodów, albo do ZUS-u, gdzie to wszystko jest niepewne, ponieważ to jest z dnia na dzień płacone, oni prawdopodobnie nie mają żadnych środków nagromadzonych i dlatego taka wielka panika, bo ten wyż demograficzny spowalnia. I w takim razie wracając właśnie do tych pracowniczych planów kapitałowych, czy my możemy temu zaufać? Czy to jest kolejne jakieś, no powiedzmy, okradanie nas? Jeśli jest pan Kowalski i oszczędza sobie na swoim koncie, to nikt mu nie weźmie tych 15%, nie wiem, chyba że bank za prowadzenie konta albo coś w tym stylu, a tam różne rzeczy się dzieją. Zawsze jest też ta gwarancja, bo jest też taki przykład z drugiej strony, że załóżmy pan Kwiatkowski rozmawia z Tadeuszem i mówi: kurczę Tadeuszu, ty dziennie wypalasz 3 paczki papierosów, kurczę, ile to tak kosztuje? Chyba, nie wiem, 15, 30, 45 zł codziennie. A jak długo, Tadeuszu, ty już palisz? No, ja już palę jakieś 10 lat. O kurczę, ty byś mógł mieć już Ferrari albo Porsche. I Tadek mówi, no w sumie racja, ty, ale gdzie twoje Porsche? No i tu jest właśnie ten problem, że może rzeczywiście większość z nas to przejada, nie jest w stanie, ale dlaczego zawsze się zastanawiałem, w szkołach tego nie uczą takiej podstawy właśnie jakiejś zaradności i postaw finansowych, żeby po prostu nie wyjść jak Zawadzki na mydle, chyba że ktoś jest świadomy, że tak robi, że jego postępki zdecydują to, że jak nic mu nie wyjdzie, to po prostu zostanie goły i wesoły. Ale jak wiemy, człowiek zawsze też sobie potrafi poradzić na tyle, ile może. Takie jest też moje zdanie. No bo na papierku to wszystko naprawdę wygląda pięknie, przejrzyście i świetnie by było. I pytanie, czy jesteście w stanie właśnie zaufać, dać kolejną szansę Państwu, można powiedzieć, bo państwo to my. Tylko tu jest ten problem, że ustroje się zmieniają i można powiedzieć, <laughs> może można prać te pieniądze jak się chce, bo jeśli ja nawet wszystko chcę dobrze dla ludzi, ale ktoś mnie wygryzie albo następna partia uzna, że to było coś nie tak i tu potrąci, tu trochę sobie weźmie, tam ci wezmą, albo inaczej wezmą, wszystko powiedzą, że one są. Przegramy wybory, nagle wchodzi inna partia i na papierku mają te pieniądze, a załóżmy ich nie ma. I co tu zrobić? Bo słyszeliście, że nie wiem, od jakiego czasu jakiś polityk poszedł do więzienia za jakieś przekręty albo coś takiego. Moim zdaniem, no przepraszam, żyjemy w takim państwie, że jak ktoś ukradnie bułkę albo jakieś drobne przestępstwo, to się ściga go i straszy, a takie grubsze afery, czy to w Ameryce, czy gdzieś indziej, no może znajduje się jakiegoś jednego kozła ofiarnego, tak jak było w 2008, tam parę kozłów sobie odnaleziono, czy w aferze Undergold i innych sprawach, a reszta się zamiata pod dywan, no ludzie muszą sobie popsioczyć, pogadać, bo też moim zdaniem, jeśli okradnie się większość z jakiejś tam drobnej sumy albo wszyscy naraz tracimy, to jakoś lepiej człowiek z tym umie się pogodzić, bo wszyscy mają źle, trzeba zaciść pasa. Gorzej jak to jest jednostka, no to jednostka może dostać na przykład do głowy, albo nie wiem, z tej desperacji postąpić jakieś środki i tak jak to było, że ktoś nagle sobie ubzdurał, że ten człowiek jest winien za to wszystko, czy przynajmniej trzeba komuś dać jakiś sygnał i po prostu wbiega na tą scenę, wyjmuje jakiś tam przedmiot i za pomocą siły czy innych środków zabija albo uszkadza komuś zdrowie. Wiecie, co tylko mnie w takich rzeczach deprymuje, że na przykład co to jest ZUS? Moim zdaniem ZUS-em to jest coś takiego jakby założyć się. Ja się zakładam z państwem, że ja dożyję do pewnego wieku. A jak wiemy, też czasy się trochę pozmieniały, jest dużo ludzi chorych, którzy dożywają, nawet już umieramy po 20 czy po 30 i te, że tak powiem, te pieniądze gdzieś tam przepadają. Albo nigdy ich nie dostaniemy, ani rodzina. To jest już moim zdaniem niesprawiedliwie, że każdy powinien mieć jakieś tam decyzję. Teraz tu widzę, zrobili takie adnotacje, że można, kiedy można wcześniej po prostu uzyskać te pieniądze, ale to też nie jest to tak, że możemy w to wierzyć, że tak samo musimy, wszędzie musimy zaufać, tak jak religii, czy jakimś swoim wyznaniom, czy Czy ludziom. No i wracając właśnie do tych zakładów z państwem, to mi też przypomina multilotka, czy wszystkie te zakłady bukmacherskie, można powiedzieć, no bardziej lotek, tak? Że na przykład ileś tam pula ludzi się zbiera, a ileś tam wygrywa, ale duża część właśnie zarabia ktoś na tym, tak? Że załóżmy z tych całego zbioru pieniędzy i wszystkich wykupionych biletów, czy można powiedzieć tych kuponów, mamy załóżmy 10 milionów, z czego na przykład 2 czy 3 przeznaczamy na główną wygraną, opłacamy tam jakieś kolektury, inne sprawy, ileś mamy tam zysku i moim zdaniem to samo się stał biznes właśnie z naszymi tam emeryturami czy coś w tym stylu. Wiadomo, dużo ludzi ma przez to też pracę i to jest też świetna sprawa. No i na tym chciałbym zakończyć te swoje rozważania. Trzymajcie się, serwus, dobrej nocy.